Siemka. Sierpień, początek i wyjazd sierpniowy. Zaliczony, parę słów o nim. Nie rozgaduję się absolutnie. Wyjazd słaby, niezadowolony jestem kompletnie z niego. Mało aut zwyczajnie wpadało. Coś kupione, 3 samochody są kupione. Ja głównie szukam jakichś tam benzynek, no wiadomo, okazji. Słuchajcie, dla mnie okazja i teraz bo ktoś mówi, że nie ma okazji. Są, no ale okazja to nie jest takie auto, gdzie kupicie auto warte 20 tysięcy za 10. No takich okazji już nie ma, już mówiłem to tam w którymś filmiku. Minęły te czasy i to dawno bezpowrotnie. Czasem się zdarzy, że kupicie auto z jakąś uterką mniejszą czy większą i tam jest większy luz finansowy, bo u nas zwyczajnie naprawy są dużo tańsze. No to tam można jakąś tam duży luz sobie wygospodarować. Ale przy samochodzie, który się kupuje za 2, 2,5 koła euro, za 3, jak auto oczywiście jest w porządku, całe, niezniszczone, ładne estetycznie i tak no warte, godne uwagi, no jedno na tam ileś dziesiąt się wyłuska, no to jeżeli jest luz 2, 2,5, 3 koła, czasem 4, no to można powiedzieć, że już jest okazja, no bo mówimy o ładnym aucie, nie o jakiejś kroście gdzieś tam spod siatki, no bo to nawet jak kupicie coś na papierze taniej, kilka tam, nie wiem, tysięcy, to okaże się, że to jest trup, który trzeba pieniędzy nakładać, to nie jest żadna okazja. No ale mówię, wyjazd słabawy, nie było za dużo samochodów, a to tak jest, jednego dnia są, drugiego nie ma, to jest taka loteria. Kupiliśmy ładną Fabię z 14 roku w benzynce, w fajnym, fajnym wyposażeniu, w fajnych, w takich bogatszej wersji wykończenia. Tam potem wrzucę jakieś 2-3 fotki. No, cen nie będę mówił, bo auta na sprzedaż pójdą i nie chcę chłopakom pod górkę robić, żeby to gdzieś potem funkcjonowało, bo też nie wiadomo, kto ten filmik obejrzy, a być może potencjalny klient. Wszystkiego nie trzeba pokazywać. Jakieś tam wrzucę zdjęcia aut, które oglądaliśmy, a też nie kupiliśmy. Tiecida w benzynce, ma chyba 140 czy 50 przejechane, 3 drzwi. Ta Fabia ma, ta Fiesta ma przejechane 96 albo 7. Mazdeczkę taką fajną chłopak kupił sobie. Tak dla siebie, dla świru, dla jaj, żeby sobie taką zabawką trochę pojeździć. Nie bacząc na opinię, że silnik spierdzielony czy coś, że drogi w utrzymaniu. I najlepsze jest to, że gdzieś tam sobie wrzucił na portal, już miał potencjalnego jednego czy dwóch klientów, także sprzedaje się wszystko, jak jest coś w dobrym stanie, nie każdy patrzy, nie każdy czyta opinię. Są ludzie, którzy sobie coś kupują, bo po prostu chcą to mieć i mają w dupie, że silnik kosztuje 5, 10 czy 15 tysięcy. Stać ich na to i kupują sobie, tak?
Nie każdy przed kupieniem samochodu siedzi przez miesiąc i czyta i googluje opinie, testy i to, co się może zepsuć. Jak ja miał patrzeć, co mi się może w aucie zepsuć, to bym sobie rower kupił. No taka prawda. Także tak to wygląda. Miałem nie jechać już w sierpniu. Miałem jechać, nie jechać, ale jeszcze jeden wyjazd teraz w przyszłym tygodniu będzie. 21 sierpnia. Jakby ktoś chciał, to chyba jeszcze jedno miejsce tam mam. Kogoś mogę zabrać, żeby sobie coś znaleźć, kupić. No najłatwiej kupić auto dla siebie. Na handel wiadomo, że zależy też, jakie kto ma zapatrywania i czego kto oczekuje. No bo mówię, jak ktoś liczy, że kupi auto za 3, 4, 5 tysięcy złotych i na nim zarobi wypłatę, zdarzyć się tak może, ale takie sytuacje są już rzadkością, bo nie ma już zwyczajnie tak. No. Nie ma tak. A jak ktoś też chce kupić sobie pofirmowe auto, tam tańsze, no ja z kolei zawsze odradzam te auta, no bo mówię, jak już ktoś chce, no to stoją, ich jest bardzo dużo. Są takie miejsca, gdzie są całe place tylko w pofirmówkach. No zazwyczaj to diesle, wiadomo. Ja nie widzę tam jakiegoś wielkiego sukcesu finansowego, bo te auta u nas też są w takich cenach. I spokojnie można samochód obejrzeć, zważyć, zmierzyć, na serwis z nim jechać, a nie kupować i kupić przede wszystkim z fakturą takie auto, z możliwością zwrotu. No bo tam się nie kupi z możliwością zwrotu auta. Także te wszystkie pofirmówki po tam 10, 12, 15 tysięcy euro to dla mnie nie są żadne interesy, ale jak ktoś chce, no to jak najbardziej. Mnie interesują autka troszkę tańsze, 2,5, 3, 4, 5 koła euro, takie dla ludzi, do jazdy, najlepiej po prywatnych osobach. Teraz troszkę mówię, no wakacje są wiadomo i Niemcy też odpoczywają, nie zajmują się zmianą aut. Coś tam zawsze można znaleźć, ale jest ciutkę ciężej niż w innych miesiącach takich niewakacyjnych. Wiadoma sprawa. Sporo pytań jest, czy mogę coś takiego zrobić, że obejrzę komuś tam auto, a ktoś sobie w domu siedzi. Słuchajcie, zależy jakie auto. Powiem tak, jak ktoś by chciał zwykłe auto do pracy, takie mówię, 2,5, 2, 3 koła euro, 3,5, 4, jak, no nie jakieś tam kolosalne pieniądze. Mogę to zrobić, jakoś się zawsze można porozumieć, nieraz coś takiego robiłem. Kupuję wtedy to auto tak jak dla siebie, no, kieruję się swoją estetyką.
I no musi grać, jeżeli nawet jest jakaś rysa, jakiś gniot, wszystko zdjęciuję, wszystko wysyłam, o wszystkim mówię, o najdrobniejszej rysie, o najdrobniejszym jakiejś wadzie, o tym, jak auto pracuje, jaki ma potwierdzony przebieg, w jaki sposób. Wszystko to mówię, jak jest decyzja, no to możemy takie auto zadatkować i no mówię, zawsze można się dogadać. Nie chciałbym w drogich autach, mówię, od 10 tysięcy w górę robić czegoś takiego, wolałbym, żeby ktoś to sam obejrzał, bo zawsze można jakiś błąd popełnić i o ile wydanie, nie wiem, 12-15 tysięcy, no to jakoś można jeszcze podjąć jakieś ryzyko i kupić auto, obejrzeć je jak trzeba i kupić tam, ale sam osobiście średnio widzę kupowanie tam aut po 15, po 12 koła euro. Z racji tego, że nie za bardzo jest jak je sprawdzić. Oni nie chcą tego robić, mają to w nosie. Problem nawet czasem jest, oczywiście teraz akurat mieli tablice próbne i żeśmy praktycznie tymi autami mogli sobie pojechać na próbę i Insignią, i Skodą, i Mazdą chłopak pojechał. Także, no bo akurat były tablice, ale też nawet na głupie zapytanie, czy da radę, to się krzywią, bo im się nie chce, no nie mają czasu na to. No wiecie, czemu też tak jest? Bo większość laweciarzy odpali auto, przejedzie w przód, w tył i płaci hajs. I tak są przyzwyczajeni, że nie robi jakichś prób, jakichś testów, jakiejś jazdy. Po prostu przyzwyczaili ich Polacy, ci, którzy kupują auta na handel, że auto chodzi równo, obleci z wierzchu ewentualnie miernikiem, patrzy, czy nie poplamione, czy nie podarte, idzie i płaci, targuje i płaci i na szybko leci na następny plac. I oni dlatego są poprzyzwyczajeni do takiego handlu i jak słyszą, że ktoś chce jakąś próbę robić, to dla nich to dziwne, bo nagle Polak chce próbę robić autem. No ale mówię, no są też jak mają sprzedać samochód, no to dali te tablice, można było sobie taką próbę zrobić. Sami nawet byliśmy tam, nie jechał z nami, raz pojechał, raz nie, ten z Skodą żeśmy sami jeździli po mieście, bo to tam też żadna filozofia. Więc mówię, czasem można sobie coś kupić taniej. Raz jest więcej samochodów, raz mniej. To zależy wszystko od sytuacji. No pewnie jesienią i wiosną więcej się pojawia tych aut. Bo Niemcy jesienią, wiosną zmieniają sobie te auta. Teraz są w większości przypadków na wakacjach, co nawet widać po ruchu. Jak ktoś jeździ do takich dużych miast typu Berlin, Hanower, jakiś skupisk, to widzi, że 30% ruchu mniej jest na mieście. Bo ludzie odpoczywają. No jak nie odpoczywają, to nie zajmują się sprawami codziennymi, takimi jak zmiana auta.
No. A skąd te auta się na placach biorą? W większości przypadków takie po prywatnych osobach, bo wiadomo, te po firmie, no to też kupują je na różnego rodzaju aukcjach, na różnego rodzaju układy mają z salonami samochodowymi, biorą od firm. A Niemcy, z świadkiem teraz nawet kilka razy byliśmy na wyjeździe, Niemcy zwyczajnie przyjeżdżają samochodem na plac, bo dzwonią na skup, oni mają skupy poogłaszane. Niemcy chcą się auta pozbyć w godzinę na szybko, bo być może zmienili albo na podjeździe nie chce im się tego trzymać, czy naprawiać, czy kończy się TIW albo coś takiego. Jadą dzwonią na skup, jadą, ugadują z Turkiem, z Libańczykiem hajs, jaki dostaną, no i sprzedają auto, no i stąd te samochody, no, na placach. W większości przypadków, no tak to jest. Raz w miesiącu zawsze taki wyjeździk sobie robię, jakby ktoś chciał, to piszcie na mail. Mówię, odnośnie tego oglądania samochodów tam na miejscu, jak ktoś nie chce tyłka ruszać, jest sprawa do dogadania. Oczywiście kwestia taka techniczna też do dogadania, mailowo, telefonicznie, żaden problem. Piszecie na mail, podaję wam telefon, dzwonicie i ugadujemy temat, też mówię. Oczywiście jak nie ma, to nie ma. Może być tak, że przez 2-3 wyjazdy się nie trafi dany model samochodu, no bo tak zwyczajnie może być, bo to nie salon, no i nie auta nowe. Teraz jak w przyszłym tygodniu ktoś ma ochotę, to też mówię, jedno miejsce 21 sierpnia jeszcze mam wolne, bo tam chłopak się jeden wykruszył zwyczajnie, miał się zabrać, miał jechać, ale się wykruszył. Jakieś tam sprawy rodzinne, no normalna rzecz, tak? To są sprawy rodzinne, czasem wyskoczy coś w nagłej chwili i najważniejsze są ważniejsze sprawy niż zmiana auta, ale jak mówię, jak ma ktoś ochotę, jest wolne się przewieźć, to można się skontaktować i sobie coś takiego zrobić, bo zawsze lepiej kupić taniej tam niż tu, no bo tu jak kupujecie auto nigdy tego nie wiecie, czy samochód, który tu kupicie, bo tego nie wiecie, bo takich mówię, no jak ktoś fajnie do tego podchodzi i stara się, żeby te auta miały poziom, no ale też nie znacie tego człowieka, skąd możecie wiedzieć, jak on pracuje, jakie auta przywozi. Tam wiadoma sprawa, też się trafiają cofnięte, te pofirmówki się, bardzo dużo ich trafia cofniętych, te po prywatnych osobach to można zweryfikować po dokumentach, po różnego rodzaju rzeczach. I zresztą oni się też w to nie bawią po aucie, bo no, jest mnóstwo czynników, które można brać pod uwagę, żeby ten przebieg potwierdzić w jakimś tam stopniu Czy na pewno, czy nie. No jest mnóstwo czynników, jak ktoś się tym zajmuje, to wie mniej więcej z czym to się je. Ale lepiej kupić auto tam i mieć na przykład pewność, że jest przebieg taki i siaki i sobie 2, 3, 4 tysiące kupić to auto taniej, niż tu zapłacić 2, 3, 4 tysiące handlarzowi więcej. No i jeszcze nie mieć tej pewności i się zastanawiać, może cofnięty, może nie cofnięty, cholera wie, ile tam naprawdę było i zastanawianie się nad tym, rozmyślanie. A czy 2-3 tysiące to dużo, jeżeli kupuje się auto? Dużo. Bo 2-3 tysiące to tak naprawdę super taki pierwszy serwis, nawet gdyby trzeba było zrobić coś dodatkowo, wymienić sobie olej, rozrząd, coś w zawieszeniu, to słuchajcie, no jak tu kupicie auto, to i tak w nie musicie powkładać, czyli następne 2-3 tysiące. Jak kupicie taniej te 2-3 tysiące i sobie nawet zainwestujecie te pieniądze w ten samochód, to jest szansa, że on sobie jeszcze przez 2-3 lata pośmiga bez jakichś tam obciążania kieszeni, no bo jest jakaś oszczędność, no tak takiego Cidzika, co kupiłem, no to będę go później wystawiał, no ale jak gdybym nie miał na nim luzu finansowego, czy na tej Fieście, co chłopak kupił, no to by jej nie kupował, no bo jest luz finansowy, w internecie są droższe niż wyjdzie go to auto, tak samo, no Cid wyszedł mnie taniej niż wystawię w internecie, wiadoma sprawa, tak? Teraz ktoś, kto kupi ode mnie to auto, jeszcze będzie pewnie musiał sobie czy w przyszłości rozrząd zrobić, czy to, czy tamto. Akurat tam jest i opona i wszystko, także no tam nie ma dużego wkładu, bo jest śliczny samochód, 140 przebiegu, ale ktoś, kto by sobie kupił bezpośrednio tam taki samochód, no to z kolei by zaoszczędził te 3-4 koła, tak? No tak to wygląda. Kwestia tylko czasem odwagi, żeby jechać, bo to nie jest jakaś filozofia. Dużo, dużo osób jest ze mną pierwszy raz w ogóle w Niemczech, czasem pierwszy raz za granicą. To chłopaki się boją o to, o tamto, o pieniądze. Słuchajcie, nie ma się o co bać. Śpimy w hotelu w bezpiecznym miejscu. Euro wymieniamy też w bezpiecznym miejscu. Ja też zresztą staję, wymieniam sobie eurosy. Tak, to takie rzeczy się techniczne nie ma co bać. No, nigdy się nic nie zdarzyło, bynajmniej jak jeżdżę tyle lat i się nikomu nic nie przytrafiło. Ani nikogo nie okradli, ani tam auta nikt nie kupił trefnego, ani nie kupił nikt auta kradzionego. I tak naprawdę zdarzyło się mi w życiu kupić samochód, który przebieg miał cofnięty, bo tam wyszło potem w praniu, ale tych przypadków to są marginalne przypadki, no na kilkaset, może nie wiem, 10, na kilkaset, gdzie albo było ciężko potwierdzić przebieg, albo w dwóch, trzech przypadkach wyszło w praniu, że było zdjęte na przykład z 50 tysięcy, czy 60, 70, czy gdzieś tam zginął ten przebieg. Ale no mówię, na samochodzie tam za 15 tysięcy złotych czy 20, 15-letnim, to też nie jakaś wielka filozofia, gdzie auto było technicznie. No. Tylko mówimy o, nie wiem, 10 przypadkach na kilkaset. Także to nie jest dużo.
W znakomitej większości jest wszystko potwierdzone jak należy. Nie rozgaduję się, kończę, wrzucę Wam parę fotek, mail pod filmikiem, pytania na maila. I w kontakcie, no co, jak coś ciekawego się wydarzy, teraz na wyjeździe w przyszłym tygodniu, no to dam Wam znać, no. <laughs> No nie latam, no cały czas powtarzam, nie latam, nie nakręcam głupot. Jak ktoś chce, to sobie na miejscu ze mną zobaczy, jak to wygląda, a co tam można na filmie zobaczyć? No na filmie to mogę Wam powiedzieć, że każdy samochód, który się robi zdjęcia, czy filmik jest super. Tak nie jest, no czasem jest auto ładnie się świeci, wszystko fajnie, wsiada się do auta, coś nie działa. Jakieś podzespoły nie działają, nie chce jechać, albo coś jest nie tak. A to, że stoi i się świeci, potencjalnie cenę ktoś mówi dobrą, to jeszcze o niczym nie świadczy. To jest jeszcze do zakupu i do zarobienia na tym daleka droga. Też druga sprawa jest, że czasem ktoś nastawia się na dany model, co nie ułatwia mu zakupu auta, bo na przykład ktoś sobie w głowie ułożył, że jedzie po Ople i po Volkswageny i taki człowiek ma się ciężko przestawić na to, że na przykład jest, nie wiem, Toyota albo Skoda w dobrej kasie i że na tym może się zarobi. No bo on pojechał po Ople i po Volkswageny. Bo ktoś mu tam powiedział, że się Skoda nie sprzedaje, albo że, nie wiem, Toyota się nie sprzedaje, albo że inny model auta się, Ford się nie sprzedaje, nie? Wiecie, o co chodzi? Sprzedaje się wszystko i nie sprzedaje się wszystko i nic. Zależy, jak jest auto w porządku, jak się trafi klient, dzisiaj tak jest w handlu. Trzeba mieć szczęście, dobre auto. Czasem ma się dobre auto, nie ma klienta, czasem nie wiadomo, jak to wytłumaczyć, bo jest super samochód, przebieg mały, a nie można auto sprzedać. Dzisiaj to jest wszystko płynne, to nie stare lata, to nie 20 lat temu, że z lawet auta zabierali. No ale próbować trzeba, bo coś robić w życiu trzeba i zawsze można sobie coś tam uszknąć, czy nawet dla siebie taniej kupić, czy ewentualnie spróbować sprzedać, no. A takiej pewności, że się kupi auto i że się sprzeda za tydzień czy za dwa i na pewno zarobi, to nikt nie ma. Nikt. Nawet ludzie, co się zajmują tym 20 lat, jak kupują, to już dzisiaj nie wiedzą, czy będzie 100% jakiś tam sukces. Czasem się wydaje, że będzie, a potem znika to. No tak już jest w handlu. Jak ktoś umie się zdecydować na to, ryzyko jest takie, że kupujecie coś taniej, co u nas jest drożej. No. I to nieprawda, że zazwyczaj to są jakieś tam frędzle. Prawda jest taka, że jest coraz ciężej te auta znaleźć. Takie, które na przykład ja lubię, stan auta, jaki mi się podoba, coraz ciężej jest znaleźć. Ale można, tylko trzeba się najeździć, naszukać, czasem i nawkurzać. Bo to, co stoi na placach, jak wejdziecie i to, co tam kwitnie tygodniami, miesiącami, to zazwyczaj nie są żadne okazje, po prostu stoją sobie auta i nikt ich tam nie kupił, nie szarpnął i one sobie tam stoją.
Tak zwane okazje w sensie, że auto tańsze, kilka tysięcy, a ładne, to znikają w ciągu godzin dosłownie. W ciągu godzin. Dlatego też trzeba mieć sporo szczęścia i akurat trafić. No nie zawsze się trafi. Pozdrawiam. Pytania piszcie na mail.